Bardzo się cieszymy, że w dniu dzisiejszym mogliśmy odebrać tę nagrodę. Jest to dla nas duże wyróżnienie, kolejne. W poprzedniej edycji otrzymaliśmy wyróżnienie za naszą linię z boksów samoobsługowych Self-Checkoutów Cube. Tym razem za Self-Convenience Point. Jest to produkt, który jest odpowiedzią na potrzeby retailerów, którzy szukają pewnych wysp samoobsługowych, gdzie konsumenci mogą samodzielnie dokonać płatności i pobrać produkt, za który zapłacili. Rozwiązuje to wiele, wiele problemów, takich jak chociażby kwestie bezpieczeństwa i wydawania odpowiednich produktów przez no, te, te, te które, które zostały za, zakupione.
Grupa mago jako lider rozwiązań dla branży retail, rozwiązań tradycyjnych i rozwiązań innowacyjnych. Jesteśmy zobowiązani do tego, żeby przedstawiać i spełniać oczekiwania naszych klientów. Jest to kolejna odpowiedź na oczekiwania i potrzeby naszych klientów. Przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim w pierwszym kwartale zakomunikowaliśmy na największych targach kilkanaście światowych premier w zakresie, z zakresu innowacji, wyposażenia tradycyjnego i nowych technologii. Cały czas nad tym pracujemy. Większość z nich już jest na etapie komercjalizacji i wdrożeń u klientów. Także jeszcze nie jednym produktem zaskoczymy, jeszcze nie jeden produkt spełni oczekiwania i realne potrzeby naszych klientów.